Będę miał przyjemność poprowadzić dzisiaj trzecie Forum Organizacji Pozarządowych. Ja nazywam się Michał Zyczka. Dzisiejsze spotkanie jest realizowane w ramach projektu Poznaj dorobek naszych organizacji pozarządowych, przedstawienie dorobku i dyskusja. Chciałbym powitać pana wójta gminy Zielona Góra, pana Mariusza Zalewskiego. Brawa. Śmiem nadmienić, iż pan wójt objął patronatem dzisiejszą imprezę. I co ja osobiście w swoim stowarzyszeniu mogę zrobić lepiej, więcej, żeby zaktywizować chociażby młodzież w naszym regionie, żeby znaleźć jakieś alternatywne działalności dla tej młodzieży, żeby oni mogli robić po prostu coś większego, a nie siać patologię tylko, która się szerzy ostatnio. Prosiłbym o zabranie głosu pana wójta. Brawa.
Dziękuję bardzo. Właśnie pierwsze takie spotkanie. Tu się jeszcze nic nie działo, a że to jest takie, powiedziałbym nawet zacne grono działaczy z terenu gminy, no to daje to takie dobre nadzieje na to, że w tym obiekcie, który został wyremontowany ze środków budżetu gminy i ze środków Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich Odnowa Wsi, że tu będzie działo się wiele. Taką mam nadzieję. Obiekt nie jest wielki, ale myślę, że na spotkania bardzo robocze, takie, które dadzą mieszkańcom wiele dobrego, w zupełności wystarczy.
Witam serdecznie. Proszę Państwa, ale żebyśmy tutaj miło spędzili czas, to ja również muszę element szkoleniowy włączyć dzisiejszego spotkania. I na bazie doświadczenia, które wspólnie z panem Krzysztofem Sroczyńskim z Ochotniczej Straży Pożarnej, z Wiesławem Kuchtą ze Stowarzyszenia na Rzecz Rozwoju Wsi Drzonków oraz moim, przybliżyć Państwu ideę pozyskiwania środków z Unii Europejskiej na działalność organizacji pozarządowych.
Gmina Zielona Góra jest jedną z najprężniej pozyskujących ze środków miękkich, oczywiście mówię, gmin w Polsce, w województwie w szczególności. Proszę Państwa, są to środki tak naprawdę, które leżą i pozostaje tylko po nie sięgnąć. Warunkiem jest dobrze napisany projekt. I w tym zakresie my jako Stowarzyszenie na Rzecz Rozwoju Wsi Drzonków oraz Ochotnicza Straż Pożarna chcemy Państwu pomóc. Jeżeli ktoś miałby jakiś pomysł na stworzenie programu, projektu, który byłby finansowany, mógłby być finansowany ze środków unijnych, to proszę do nas śmiało dzwonić.
Miał nas dzisiaj zaszczycić pan Tomasz Wątor, marszałek województwa lubuskiego, no ale niestety ma inne obowiązki. Ale mogę zaznaczyć, że z Drzonkowa i Raculi wyszło do dnia dzisiejszego przynajmniej kilkadziesiąt projektów z Europejskiego Funduszu Społecznego. Na dzień dzisiejszy jest także otwarte drugie źródło finansowania, to jest właśnie lokalna grupa działania, do której wszyscy zachęcam do składania projektów.
Że tak powiem. Dziękuję wszystkim, którzy zabrali głos. Mam nadzieję, że wszyscy mieli możliwość, wszyscy, którzy chcieli, mieli możliwość wypowiedzenia się. Zapraszam za rok, w takim razie na czwarte już forum. Mam nadzieję, że również będę miał przyjemność dla Państwa zjeść trochę sernika i poprowadzić.